Cześć, Piotr Łukaszewicz, Polski Karawaning, Muzeum Lotnictwa Polskiego. Tutaj dzisiaj jesteśmy. Przyglądamy się miejscu, które będzie gospodarzem zlotu karawaningowego dla całej Europy, Europa Rally 2023. To już w maju, w tym roku oczywiście, pod koniec maja, ostatni weekend maja, ale także kilka dni przed, kilka dni po, będzie dużo atrakcji towarzyszących. Dlaczego warto tutaj przyjechać w maju na zlot Europa Rally 2023? O tym porozmawiamy dzisiaj ze współorganizatorami tego spotkania. Warto, naprawdę warto. Zobaczcie dlaczego.
Przekrój zbiorów jest ogromny. Praktycznie dysponujemy ponad 250 statkami powietrznymi, które reprezentują wszystkie fazy rozwoju lotnictwa i techniki towarzyszącej lotnictwu w Polsce i na świecie. Mamy teren o powierzchni 25 hektarów do wykorzystania na działalność nie tylko kulturalną, ale też okołokulturalną. Stąd przewidujemy miejsce na imprezy związane z turystyką nowoczesną, z turystyką, która wykorzystuje kampery.
Przed nami Europejskie Święto Karawaningu, 60. jubileuszowy europejski zlot, który w tym roku przygotowywany jest przez Polski Związek Motorowy z partnerami. Miałem przyjemność uczestniczyć w kilku spotkaniach europejskich. Tym bardziej zapraszam na nasz zlot. Jest to wymiana doświadczeń, jest to integracja turystów nie tylko jednego kraju, nie tylko kilku, ale kilkunastu krajów europejskich. Bardzo fajne spotkanie i towarzyskie, i turystyczne, i przysparzające mnóstwo walorów turystyczno-rekreacyjnych dla uczestników tego typu imprez.
Wybraliśmy nieprzypadkowo Kraków, ponieważ Kraków bardzo dobrze kojarzy się i jest zapamiętany w głowach wielu turystów karawaningowych. Dlatego już widzimy, że Kraków to był dobry strzał, ponieważ frekwencja dopisuje. Wycieczki, wszystkie fakultatywne praktycznie są dość dobrze obłożone.
Spotykamy się raz w roku w takim miejscu, które pozwala na integrację, na przekazanie jakichś wspomnień, doświadczeń związanych z turystyką, zaplanować następne jakieś cele, wyjazdy, bo ten rodzaj turystyki pozwala nam w tej chwili bez granic podróżować po całej Europie prawie.
Zlot trwa 5 dni, a właściwie 6 dni, ponieważ można przyjechać równie dobrze dzień wcześniej, we środę, 24 maja.
Ale tak naprawdę program jest przygotowany od czwartku. Wszystko można znaleźć na stronie internetowej europarally2023.com. Wycieczki fakultatywne będą codziennie. To między innymi jest wycieczka do kopalni soli w Wieliczce, będzie możliwość zwiedzenia ziemi tarnowskiej, między innymi Zalipie. Jest wycieczka chyba najdalsza na spływ Dunajcem na Podhale. Będzie można popłynąć do zamku, gdzie do zamku?
W Tyńcu.
Będzie można popłynąć do zamku w Tyńcu. Jest możliwość zwiedzenia Starego Miasta w Krakowie. Jest też taka oferta skierowana dla osób mało mobilnych, którzy gdzieś sami nie potrafią aż tak bardzo pokonywać tych kilometrów, więc jest też taka wycieczka przygotowana w formie przejazdu takimi meleksami. Też widzimy, że jest to trochę strzał, jest to dobry strzał, dobra decyzja, bo i ta wycieczka no, ma wzięcie.
No i tu w tym miejscu, gdzie teraz stoimy, będzie te centralne miejsce, gdzie będą się wszystkie imprezy odbywały, typu spotkania, typu rozpoczęcie, zakończenie.
Rozpoczęcie, zakończenie.
Będzie miejsce dla gastronomii. Trzeba przygotować wodę, trzeba przygotować kanalizację. Tutaj mamy już podpisaną umowę z firmą, która będzie wypożyczała kontenery i natryskowe, i sanitarne. Bezpieczeństwo energetyczne, no jak widać nie ma żadnych drutów, żadnych kabli w ziemi. Podpisaliśmy umowę z firmą, która nam dostarczy agregaty prądotwórcze. Sami zlotowicze będą po tej stronie. Cały ten pas zieleni aż tam daleko do pasa startowego byłego jest przeznaczony dla zlotowiczów.
Czekamy na Was.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.